Dzień dobry, Robert Binkiewicz, doradca sadowniczy Agrosimex. Zapraszam na nowy komunikat sadowniczy, w którym przekażę zalecenia dotyczące ochrony, ale i odżywiania naszych sadów po kwitnieniu. Znajduję się w sadzie jabłoniowym odmiana Gala i na początku, na wstępie chciałbym powiedzieć o mączniaku i zagrożeniu mączniakiem, ponieważ znajdujemy się w takiej fazie i w takim okresie, który jest kluczowy, bardzo ważny w całym programie ochrony przed mączniakiem. Wykonaliśmy do kwitnienia szczelny program zapobiegawczy preparatami siarkowymi i tuż przed kwitnieniem mocny zabieg typowymi preparatami mączniakobójczymi. Później w okresie kwitnienia stosowaliśmy preparaty na bazie strobiluryn albo z grupy SDHI, które również skutecznie chronią jabłonie przed mączniakiem. Natomiast teraz wkraczamy w tą drugą fazę ochrony przed mączniakiem, też bardzo ważną, dlatego chciałbym o niej w tej chwili przypomnieć i zwrócić uwagę na poszczególne elementy właśnie tego programu ochrony. Cały ten program przygotowaliśmy dla Państwa, opublikowaliśmy w naszej broszurze dotyczącej mączniaka i w truskawkach, ale i w jabłoniach, także odsyłam do tego materiału i tam znajdziecie Państwo cały szczegółowy program, taki jak my zalecamy, bardzo skuteczny do ochrony przed mączniakiem. Więc co teraz powinniśmy zrobić? Proszę Państwa, wkraczamy w tą fazę, drugą fazę rozwoju mączniaka, ale i ochrony przed mączniakiem, dlatego nie zapominajmy o tym, pomimo tego, że w sadzie jest czysto, mamy dobrze ochronione sady, tak jak tutaj w przypadku tej gali trudno znaleźć gdzieś objawy mączniaka, inaczej będzie wiadomo w Idaredzie czy w Retio na Prince'ie, ale po prostu wszystkie kwatery należy w tym momencie jeszcze traktować tak samo, czyli ten zabieg, który jest przed nami, proszę wykonać na wszystkie kwatery, nawet i na te mniej wrażliwe czy mniej porażone, a dopiero kolejne zabiegi będzie można już różnicować i troszeczkę dzielić. Bardzo ważny zabieg, kolejny, drugi po tym przed kwitnieniem typowym preparatem mączniakobójczym. Niestety jest to niezbędne w większości sadów do tego, żeby skutecznie wkroczyć w tą drugą fazę teraz rozwoju już zawiązków i zabezpieczyć przed intensywnym rozwojem mączniaka. Polecamy zabieg jednym z preparatów, zachowując czy stosując rotację w stosunku do tego zabiegu przed kwitnieniem, czyli znowu to są te same preparaty polecane przez nas: Cyflux, Kendo, Topas, Penkona albo Nimrod, czyli typowe preparaty mączniakobójcze systemiczne, które skutecznie Działają i wyniszczająco, interwencyjnie, ale i zapobiegawczo, więc proszę wykonać zabieg jednym z tych preparatów. Te preparaty możemy mieszać z fungicydami kontaktowymi, jeśli będziemy wykonywali zabieg przeciwko parchowi. Ale to, co jest ważne do skuteczności tego zabiegu z wykorzystaniem tych preparatów, to jest zastosowanie większej ilości wody cieczy roboczej niż standardowo. Proszę zwiększyć tą ilość cieczy roboczej o około 30%. I ważne jest dobre pokrycie roślin i dobry adiuwant zastosowany do tego zabiegu. My polecamy Prolonger. Oczywiście też nie bez znaczenia są warunki pogodowe i temperatura jak dla tej grupy preparatów, więc też upolujmy taki dzień, taką pogodę, kiedy faktycznie będą te warunki sprzyjające do tego, żeby ten zabieg był jak najbardziej skuteczny, bo na tym nam zależy i tak do tego zabiegu należy podejść. Co dalej po tym zabiegu? Oczywiście to będzie uzależnione od presji tej choroby w danym sadzie, od skuteczności programu, który był wykonany do tej pory, ale to nie znaczy, że należy zakończyć ten program, bo oczywiście będą infekcje wtórne jeszcze latem, więc równie groźne, więc tam będziemy kontynuowali ten program jeszcze zapobiegawczy z wykorzystaniem preparatów zapobiegawczych, takich jak Zato czy Discus z grupy Strobiluryn. Być może jak ktoś nie wykorzystał jeszcze tej bezpiecznej ilości zabiegów z grupy SDHI, to może to będzie jeszcze Embrelia, czy Fontelis, czy Sercadis, a już w dalszej kolejności preparat Armicarb oparty na wodorowęglanie potasu. Także mączniak, uważam, że to jest w tej chwili temat numer 1 i powinniśmy się skupić na tym zabiegu bardzo ważnym, bardzo, bardzo skutecznym, postarać się, żeby on był jak najskuteczniejszy. Parch, proszę Państwa, jeszcze jest z nami, bo jeszcze wszystkie zarodniki workowe się nie wysiały. Te przelotne opady, które nam towarzyszą, powodują niewielkie bądź średnie wysiewy zarodników workowych. Nie zawsze dochodzi do infekcji, bo zwilżenie jest często krótkie, niewystarczające do tego, żeby były sprzyjające warunki do zakażenia. Tak też informujemy Państwa i sygnalizujemy w naszych komunikatach. Więc jak do tej pory najgroźniejsze sytuacje, jeśli chodzi o parcha, były w długi weekend majowy. Teraz to prawda, lokalnie też te infekcje występują, wysiewy występują, ale jest to bardziej zróżnicowane i tak właśnie Państwa informujemy o tym i sygnalizujemy w naszych komunikatach, ale jeszcze zarodniki workowe się wszystkie na pewno nie wysiały. Dlatego prowadźmy ochronę zapobiegawczą, kontrolujmy sytuację w swoich sadach, ponieważ już pierwsze plamy, pierwsze objawy parcha już w sadach się pojawiły. No, oczywiście tam, gdzie powiedzmy jakieś były błędy popełnione albo były zbyt długie odstępy pomiędzy zabiegami. Wciąż polecamy standardowe preparaty zapobiegawcze oparte na kaptanie czy ditianonie. Wciąż oczywiście to możemy wykonywać i Caldera, i Delan, Malwin, Merpan, Kaptan. To są też bardzo dobre produkty jako partner do mieszanek zbiornikowych z innymi pestycydami, ale również i nawozami. Szkodniki, proszę Państwa, też sytuacja jest bardzo zróżnicowana. Mówiłem o tym w poprzednim komunikacie, nie będę w tej chwili już tutaj się rozwodził na ten temat. Każdy po prostu powinien to kontrolować u siebie w sadzie, przeprowadzać lustrację. Tutaj w tym sadzie przed kwitnieniem był zastosowany preparat Kobe i kilka dni temu było zastosowane Movento. Trudno znaleźć, bardzo długo trzeba się naszukać, żeby znaleźć gdzieś jakąś jedną mszycę. Nie ma ani mszyc, ani zwójek. Tutaj nie było typowego zabiegu przeciwko zwójkom przed kwitnieniem. Nie ma ich po prostu też, tej presji tutaj, tej zwójki różóweczki nie ma w tym sadzie od lat. Ale w innych sadach jest różnie. Spotykam sady, gdzie jest mniejsza bądź większa populacja i zwójki, ale również i mszyce, jeśli ktoś powiedzmy jeszcze nie wykonał tego zabiegu tuż po kwitnieniu, dlatego prowadźmy lustrację i po ocenie sytuacji w sadzie no niezbędny jest zabieg. Uważam, że mszyce to bardziej jako zabieg zapobiegawczy powinniśmy już jak najszybciej wykonać, jeśli ktoś tego nie zrobił do tej pory. Preparaty oparte na substancji acetamipryd, kobe, mospilan albo płynny, wygodny w zastosowaniu preparat o nazwie Carnadine, to jest nowość od tego roku, jak również tepeki. No i polecamy też Movento, szczególnie w tych sadach, gdzie mamy również dużą presję bawełnicy korówki i tam trzeba podziałać troszeczkę mocniej, bardziej systemicznie w roślinie, to jak najbardziej Movento. Ze zwójkami, proszę Państwa, jeśli się zdarzy kwatera albo sad, gdzie faktycznie jest niezbędny zabieg, bo gąsienice żerują i uszkadzają już zawiązki, polecamy w tym momencie preparat Rumo. I proszę Państwa, owocówka, króciutko, pierwsze motyle w pułapkach już są. Najwięcej, czy obserwujemy, że dynamicznie już jakby rozpoczęła aktywność owocówka na północnym zachodzie kraju i tam po kilkanaście już tych motyli, a nawet kilkadziesiąt w niektórych lokalizacjach już w pułapkach jest. Poza tym w pozostałej części kraju to są pojedyncze motyle w pułapkach, także obserwujmy, monitorujmy. My oczywiście prowadzimy też ten monitoring w kilkudziesięciu lokalizacjach w całym kraju po to, żeby przekazywać Państwu jak najdokładniejsze czy rzetelne informacje, ale oczywiście to jest sygnał, informacja od nas, ale każdy powinien mieć w swoim sadzie zamontowane pułapki feromonowe i monitorować tą sytuację u siebie, bo również to może być dość mocno zróżnicowane.
Kilka słów na temat regulatorów. Również w poprzednim komunikacie obszernie o tym mówiłem, o tych zabiegach i giberelinowych, i Corto Regalis, ale widać już w tej chwili, szczególnie na grupie Jonagoldów, w wielu kwaterach widzimy, że następuje już dość intensywny opad zawiązków. Także nie wszędzie było dobre zawiązanie, ale również i uszkodzenia przymrozkowe spowodowały, że w tej chwili już zaczyna to opadać i część tych zawiązków po prostu nawet czasami za dużo spada. Także szczególnie w tych kwaterach przypominam i polecam, jeśli nie był wykonany w kilku ostatnich dniach, zabieg preparatem Corto albo Regalis w celu hamowania wzrostu wegetatywnego, ale również dzięki temu i podtrzymaniu, czy przytrzymaniu, czy ograniczaniu opadania zawiązków. Wiemy, że tak to działa, jest to potwierdzone w praktyce, więc w tym czasie, kiedy ważny jest ten balans zrównoważony, zachowany między wzrostem wegetatywnym a generatywnym, ważne jest, żeby właśnie przystopować, przyhamować wzrost wegetatywny. Dzięki temu możemy utrzymać trochę większą ilość zawiązków na drzewach. Nie wszędzie jest taka konieczność, oczywiście dostosujmy to do sytuacji, do siły wzrostu drzew i do tego właśnie, ile tych zawiązków na drzewach jest, zostaje, jeśli obawiamy się, że będzie za niski plon, za mały plon, bo jednak widać, że dość łatwo te zawiązki się oddzielają i spadają, to stosujmy ten program w tej chwili, w najbliższych dniach właśnie oparty na tych preparatach. Tyle o ochronie. W tej chwili chcę powiedzieć parę słów o odżywianiu, o tym, w jakiej kondycji są nasze rośliny, nasze sady. Po tej zimnej wiośnie, bardzo zimnej, przymrozkach, wiemy, że te pierwsze liście były bardzo zniszczone, jeszcze wciąż są, to widać na drzewach, ale przybywa już nowych liści, jest ta masa liściowa coraz większa. W każdym bądź razie trzeba rozpocząć w tym momencie dokarmianie już podstawowymi makro i mikroelementami. Jakby ten etap stosowania biostymulatorów jest już, ten główny taki okres jest za nami. Teraz powinniśmy zaopatrzyć nasze drzewa właśnie w te niezbędne makro i mikroelementy, uruchomić fotosyntezę, poprawić fotosyntezę, zadbać o jak najlepsze odżywienie tych liści, które z kolei będą odżywiały, wykarmiały zawiązki. Dlatego możemy już startować, nawet powinniśmy, z azotem, magnezem, mikroelementami, więc my polecamy taką mieszaninę obecnie. Jeśli chodzi o azot, to albo azofol, albo protaminal.
W mieszaninie z nawozem magnezowym Mag S Alloy, to jest płynny wodorotlenek magnezu, bardzo bezpieczny. W tej fazie, w tym okresie proszę się nie obawiać o jakieś ordzawienia, uszkodzenia. I do tego nawóz mikroelementowy, ten Mikrostar Kompleks, który do tej pory polecaliśmy, tak się nazywał, w tym roku zmienił nazwę, jest to ASX Kompleks, więc to jest ten sam nawóz mikroelementowy, który mieliśmy w ofercie i polecaliśmy do tej pory. Także zachęcam do stosowania w kilku zabiegach właśnie tego nawozu mikroelementowego, czyli Protaminal albo Azofol, do tego Mag S Alloy i jako mikroelementy ASX Kompleks. To jedno. Natomiast jeśli chodzi o nawozy wieloskładnikowe na kolejne zabiegi, to oczywiście Rosasol zrównoważony albo Ultrasol zrównoważony. Do tego również można jeszcze dołożyć Protaminal i do kolejnych zabiegów polecam również też i te nawozy wieloskładnikowe. I jeśli chodzi o fertygację, to oczywiście też jest na to pora. Te przelotne opady, które gdzieś występują, no niestety, ale skutecznie nie dostarczają tej minimalnej ilości wody, więc nawadniać należy racjonalnie, ale przy okazji wykorzystać to nawadnianie i podać właśnie też nawozy wieloskładnikowe, takie jak Rosasol zrównoważony albo Ultrasol zrównoważony. To wszystko w tym komunikacie. Zapraszam na kolejny materiał dotyczący przerzedzania.